Stoją obok dwa domy. W jednym cały czas krzyki, awantury, a w drugim cisza. Gdy po raz kolejny mąż z żoną kłócą się, ona mówi do niego: Czy słyszałeś kiedyś, żeby w sąsiednim domu się kłócili? Nie? Idź i dowiedz się, jak tam żyją. Mężczyzna schował się obok okna sąsiedniego domu i obserwuje. W domu każdy robi coś swojego. Żona na kuchni, mąż przy stole coś pisze. Zadzwonił telefon. Mąż poderwał się, poleciał do pokoju i zahaczył o wazon, który spadł i się potłukł. Mężczyzna klęknął i zaczął zbierać kawałki. Do pokoju wbiegła żona, też uklękła i zaczęła mu pomagać. Mąż mówi do niej: Przepraszam, kochanie, biegłem do telefonu, zahaczyłem o wazon i go stłukłem. Żona odpowiada: Nie, kochanie, to moja wina. Postawiłam go tak, że zahaczyłeś. Pocałowali się, pozbierali kawałki i każdy powrócił do swoich spraw. Mężczyzna wrócił do domu, a żona pyta go, czy poznał tajemnicę tego cichego domu. Tak, poznałem. W ich rodzinie obydwoje są winni, a u nas obydwoje zawsze mają rację.